No to co, spróbujemy jeszcze raz. Teraz znam już layout tej bazy i wiem, że nie muszę tutaj podchodzić tędy, także mogę sobie te kryzalidy ominąć.
Let's do this.
Być może pozwoli mi to zachować chociaż część zasobów. A zatem przejdziemy sobie tu
Running.
i tu.
Got it. Moving.
Moving to position. Moving out. No problem, boss. On Overwatch.
Mam nadzieję, że oni nie przejdą przez te drzwi tutaj.
The greatest minds struggle to grasp mere slivers of the Elders' knowledge. By now, they must see the futility in this conflict. The only way for your race to survive is to submit.
No time to spare.
Dopiero musi Dragonowa tutaj przejść, żebym widział, co tutaj, co tutaj jest, więc wszyscy poczekają.
Come get some. Come get some. Affirmative. Covering now.
I'm on it.
Moving to Overwatch.
O! Aż mi fiknął. <laughs>
There you go.
This thing looks ready to smash something.
Is that an environment suit? Maybe something that can't handle our atmosphere?
Those emissions could be toxic. I advise caution, Commander.
I got nothing. I'm being flanked! Get it together.
Ale w stodołę by się nie trafili.
And still, the Elders offer you mercy, and still you resist. You confuse petulance for righteousness. You doom your entire race.
A, wypuść mu to, tak. Musimy go rozwalić tutaj. <laughs> Jeden punkt obrażeń. No nie.
Whatever you say.
Rzuć. Czemu oni tak niską szansę trafienia mają? Czy on naprawdę jest tak dobrze ochroniony tutaj? No nie wiem, mogę do niego strzelić trzy razy. Pytanie, czy trafi. Raz został.
Deflection!
Dostał. I strzał z pistoletu. Dostał. Okej, to teraz z shotgunem. Może, a może nie? Nie wiem. Hmm. Tutaj go zobaczę, dobra.
I'm on it.
Strzelaj do niego.
That armor's tough.
Dobra. I ty też strzelaj. No i teraz właśnie nie dostał już, nie?
That is not good.
Nasza Dragunowa mogłaby mu poprawić, ale ona i tak go nie zabije, także...
As you order, Commander.
I know where you are.
Że strzelanie do niego to jest raczej... Chociaż... Ona ignoruje pancerz, więc jeżeli go trafi, to zastrzeli go. Teraz ja wiem, że on jeszcze wstanie, ale ta jego forma druga to ona jest strasznie wolno, wolno się rusza.
No compromises.
Że szansa, że w ogóle nie dojdzie.
We all saw that thing go down. Now what the hell is it doing?
<laughs> Chryzalidki chodzą. Będzie atakował jednak, wręcz.
They're moving around the side!
Nie trafił.
Whoa! It is not our will that you suffer. Humanity's sacrifice will be great, but so too shall be its rewards. Submit to me now, X COM. Ensure the future of your people.
Zrobimy tak, odejdziemy
Whatever you say.
i strzelaj go.
Well, how about that?
Niech się Czenganowiec wykaże chociaż.
Need a resupply!
I loaded these cartridges myself. Good to go.
Teraz to, co zrobimy inaczej w tym drugim pomieszczeniu, to zniszczymy tamtych dwóch przeciwników na początku.
Back online. It's killing time.
My watch begins.
Jak wid było widać, też ci dodatkowi przeciwnicy przestali wychodzić po pewnym czasie, więc można się też nimi zająć, tymi kodeksami, chryzalidami.
Got it covered.
Ten kapłan Adwentu jest najgroźniejszy, ponieważ on wyeliminowuje mi jednego żołnierza od razu.
Got it covered.
We are not the monsters. We do not seek to kill and destroy. You project your own failings upon us. You
Więc otwórzmy te drzwi.
Their clumsy patrol
You cannot run.
A kogo oni zobaczyli, że się obudzili? Sorry.
Now we fight in the open.
Można by dojść tylko, że ten by i tak strzelał. A więc nie. Ok, podłóżmy tutaj Claymore.
Placing the weapon.
Zdetonujmy go. Teraz ona musi rozwalić mi tego meka ciężkiego strzałem. Dajesz.
Target eliminated.
Tutaj mamy jeszcze jednego żołnierzyka śmiesznego. Całkiem możliwe, że on zaraz zginie. Tylko też nie mogę tak stać na otwartym, nie? Może raz mieczem? Znaczy, a właściwie toporem? Jasna cholera, no.
Energy signature directly ahead. This appears to be an alien transport device of some kind.
Dobra, wiemy.
Understood. Looks like we found our way out of here.
What's over there?
Stań tutaj. Błyskawiczne ręce w niego. I z pistoletu. Ta osoba, co może zrobić? Może przyjść tutaj
I can handle that.
i rozwalić go karabinem.
Well, how about that?
Jeszcze coś tam pokazywał palcem, ale zginął.
No problem, boss.
Okej, podejdźmy tutaj i zróbmy tryb warty.
Moving to Overwatch.
Zobaczmy, co oni zrobią.
I think this might be toxic.
Aaaa.
I'm taking fire here.
Oh, that didn't feel
No mogę strzelić to, tak? Tak samo ona może tutaj zrobić zdalne uruchomienie. No zróbmy.
Our world is dangerous.
Czemu to nie za... Aha, bo on miał tą tarczę. Okej. Granat plazmowy.
I can handle that.
W niego, tak. We dwóch w zasadzie mogę. Strzelaj.
Fire in the hole!
No i ten Andromedon jest teraz głównym wrogiem tutaj, nie? Tylko że nic mu kurde nie zrobię. pięćdziesiąt jeden procent szans na trafienie. Jest gorzej niż było. A niestety muszę to wykonać bezbłędnie, żeby tę misję przejść.
I hope it's worth it.
Podgląd celu tutaj jest na żółto.
Hard target, minimal damage!
Co to znaczy, że tutaj nie ma ściany? Ale nie mogę strzelić do niego z tego, stąd. Żeby do niego strzelić, to muszę się w tym kwasie ustawić.
Tired of waiting around.
Chyba że tutaj.
Hit the armor!
Dajesz protokół bojowy na niego, niech on zginie.
The time for hiding is over.
A tu sobie zrobimy kucnięcie.
Holding.
Kur...
Our soldiers are suffering out there. We'll need to give them some time to recover when we get back.
Chciałbym powiedzieć, że to o niczym nie przesądza, ale to jest kłamstwo.
No!
<laughs>
I want to go home!
Zatem spróbujemy jeszcze raz.
On the move.
Nie wiem, kogo oni tutaj zobaczyli. Może ją.
Ready to...
Wykonam w tym momencie twardy zapis. Mm, nie tutaj. Tak, tutaj. dwadzieścia sześć B.
There's an alien You will never hide from me.
Okej, zamknij to od razu.
I won't let them pass.
Scanning. I'm on it. Scanning.
Affirmative. Covering now.
Żołnierz nie powoduje aktywacji warty ani strzałów reakcji. No i tutaj nie stoją przy beczce, <laughs> ponieważ beczka stoi tu. Ach. No nie wiem, mogę skorzystać z tego, że oni stoją w zasadzie obok siebie i tutaj im świnię podłożyć taką.
Placing explosive.
I teraz, kurde, jakby można było to zdalnie uruchomić, to by było fajnie. Tak, żeby wybuchł ten Claymore. <laughs> Ale źle go położyłem. A co za tym idzie? Gram już bezmyślnie, dlatego że e, się nie udała ta misja, nie?
An alien I have sight beyond vision.
Patrol.
I have sight beyond vision. Wiemy.
Wiemy i na razie nic nie chcemy.
I'll keep an eye on it.
Moving to Overwatch. On Overwatch. On Overwatch.
Overwatch.
Okej, otwórz teraz te drzwi. Rzucimy ten Claymore. No nie, no jak on będzie tutaj leżał, to nie, nie trafi tych z kolei. <laughs> Także nie mam wyjścia, muszę tutaj go położyć. No dobra, niech będzie w takim razie.
A delicate placement.
Oddaj strzał do celu. No dajesz.
We can no longer hide.
Tak, ona tego zabije. Kurwa mać! Ja pierdolę.
Shot wide. Jacking in! Not getting anywhere.
I think I need some help.
Energy signature directly ahead. This appears to be an alien transport device of some kind.
Understood. Looks like we found our way out of here. Whatever you say.
Tego chainem.
Well, how about that?
No wal w niego, wal. Albo mieczem może? Nie, mieczem to nie jest dobry pomysł. Wal z niego z shotguna. Tutaj. To już jest ostatni żołnierz.
I'm going.
Dobra, schowajmy się i prawdopodobnie się uda strzelbą. Czy może lepiej tym? Nie, strzelbą dajesz.
You know that was good.
Kurde, udało się. W sensie pewnie wyżyje tutaj na Kate Jackson.
See them again someday.
Ja pierdolę.
We put our soldiers through a lot.
This is the end. We're losing it.
They'll need time to deal with these issues when we get back.
No niestety, ale oni wszyscy muszą żyć, żebym ja to mógł przejść. przejść. Także jeszcze raz.
Soon our prey will fall. We are known to them.
Inaczej to zróbmy. Strzel do tego z błyskawicznego.
Big deal.
Bardzo dobrze. Teraz ty do niego z shotguna.
Target eliminated.
Big deal. To był big deal. To był big deal.
Is it clear?
Tutaj się wycofamy. Damy jej protokół wsparcia. Albo dragunowej może. No, daj z dragunowej. Sama wejdź w tryb warty.
Affirmative. Covering now.
Tutaj przejdziemy ee, za to miejsce.
Let's move already.
Tryb warty.
Come get some.
Tutaj przejdziemy. Oni są obydwaj zdrowi, tak?
Whatever you say.
To przejdziemy tutaj. Tryb warty.
On Overwatch.
A tu kucnąć można? Można.
Digging in.
What a shame.
I must have miscalculated.
Narzygał, ale nic nie szkodzi. Ten wiadomo co zrobi. Wyczaruje swoją tarczę.
I'm hit!
O kurde, ale mocno. Hmm.
Volk says I am to obey.
Przejdźmy tu. Nie mogę stosować tego wypędzania, ono będzie potrzebne na coś innego.
Może jeszcze raz Claymore? Nie wiem, spróbujmy strzelać najpierw.
I need more ammunition.
Okej. Teraz ta może załatwić tutaj tego hmm, tarczownika.
Whatever you say.
Energy signature directly ahead.
Tak, wiemy.
This appears to be an alien transport device of some kind.
Understood. Looks like we found our way out of here.
You know that was good. Tired of waiting around.
Przejdziemy tu i przykuc.
In position.
Tutaj i przykuc.
I'm going. Holding.
Teraz tak, co ma zrobić Emily Martin? Podejdzie, podejdzie tu może.
On your order.
I co, strzelamy czy czekamy? A strzelaj. No to był błąd akurat. No dobra.
I'll get him next time. I hope it's worth it.
Przejdziemy tutaj. Tryb walki z pistoletem.
Overwatch!
Na razie tyle. Zobaczmy, co on zrobi.
Oh, come on!
Postanowił się ruszyć pewnie po to, żeby strzelić tam, gdzie zaboli najbardziej. No oczywiście, że tak.
When they get back to base, we'll have to give our soldiers some time to heal. Mentally and physically.
To jest wciąż bardzo zły wynik. To za głupi film.